W poprzednich odcinkach. Cześć, tu mama Ania. Jakiś czas temu zdecydowaliśmy się na zakup samochodu elektrycznego. Postanowiliśmy wybrać się nim na urlop. Pierwsze miasto, które odwiedziliśmy, to był Wiedeń. Troszeczkę pozwiedzaliśmy. Następnie udaliśmy się w kierunku Alp. Zachwycaliśmy się światem kryształów Swarovskiego. Przez pół dnia zwiedzaliśmy piękne miasteczko Zell am See, po czym ruszyliśmy w drogę przez Alpy do Włoch, do Wenecji, przez liczne serpentyny, tunele i mosty.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj słoneczna Italia. Troszkę nam się pospało. Mamy już prawie jedenastą. I jedziemy sobie na śniadanko włoskie. Ready for breakfast? No. Ready for breakfast? Yes! Nasz kierunek, rozumiem, area ristorazione.
A tu są wszyscy z pieskami, ja zwariuję.
Ojej, czy to jest kraj dla ciebie?
Tak.
Rzeczywiście. Let's go. Bardzo ładne centrum handlowe.
Panowie już rano piją to, co nas wczoraj wieczorem pokonało.
Aperolki? Jak śniadanko? Kwintesencja Włoch. Tak się je tutaj śniadanko. Jak soczek? No to pij, mamy kawę.
Widać, że towarzystwo ma już swoje humorki, nie pomógł sok ze świeżych owoców, więc wracamy na basen.
Majtki spadły tak dosłownie.
Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. And let our minds be caught up in a dream.
Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, and making echoes as we walk. There's no one left but you and me. It's like a made-up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream.
Tu nas podglądają chyba. Kamera jeździ w kółko. Prawo, lewo. A teraz na nas. Chcesz machnąć? Jakiś włoski zboczeniec jeden, no. W ogóle zobaczcie ten budynek cały. Jest osłonięty roletami. Takiego rozmiaru rolety to ja w życiu nie widziałem. Pierwszą część dnia uważam za bardzo udaną. Czas na baseniku był nam wskazany. A co będzie dalej? Sami zobaczcie. Głodna? Telefon wziąłeś? Hungry? A dzisiaj wybór padł na rosso pomodoro. Dzisiaj wybór padł na siedzenie na dworze.
Mm. Tam jest pewnie chłodniej, ale tu jest światło lepsze.
Yeah, they give they do that because they think you're still a baby.
That looks amazing!
But that's why
O, to już jest taka włoska, chyba włoska, nie?
No, włoska, włoska prawdziwa.
Bardziej włoska niż wczoraj, niż rano.
Ta wygląda niesamowicie.
it's not.
Chyba smakowało.
Chyba tak i chyba prosiakami jesteśmy strasznie.
You can.
No co, pojedliśmy sobie troszkę.
If you have a too big one, you guys
Na zapas. Hm.
Woda dookoła. Jak się z tym czujesz?
Bezpiecznie, jest szeroko.
Szeroko i dużo betonu.
Nie odpalam się, spoko.
Odpalasz się nic. Jedzie pociąg.
But this one is the real one. That is the real.
No już prawie jesteśmy. Ja jeszcze wieczorem w Wenecji nie byłem.
Będzie romantycznie. Z dwójką dzieci.
Się okaże.
We're underwater now.
Damy wam pinezkę, gdzie tu jest najbliższy parking. Bo my już tutaj kilka razy byliśmy. Już bliżej się nie da. A, takim też można przyjechać, zwiedzać.
Ferrari, I want a picture.
Nie?
Co tam się dzieje?
Jest wiatr.
No i?
Będzie awaria.
Pokaż nam. Nie no, jakoś się trzymasz. Ale może być różnie.
Ulala!
Ulala! Jesteśmy. Pierwszy raz w Wenecji wieczorem. O, mama, słyszałaś?
Ha?
Hania jeszcze musi iść siku albo kupę. Powoli krążymy wąskimi ścieżkami. Robi się wąsko naprawdę. Stay on the right side.
Przez wodę?
Jak dalej?
Przez wodę?
Pomysł był przepłynąć się za dwa euro gondolą.
Niestety. Tutaj na skróty nie pojedziemy, bo tylko do dziewiętnastej. A mamy już dwudziesta pierwsza trzydzieści.
To chyba musimy iść za ten kościółek, tak?
No niestety, ślepy zaułek. No ty widzisz mapę, ja nie widzę.
Ja już nie wiem.
Pierwsz, pierwsza przerwa. Jest ok? I idziemy dalej. Idziemy dalej?
Się domyślacie, ja uwielbiam takie miejsca, mogłabym spędzić tutaj naprawdę dużo czasu, wchodząc do każdego sklepu, oglądając wszystkie pamiątki, chodząc po wszystkich uliczkach. Niestety robiło się już późno i musieliśmy troszeczkę narzucić tempa. Od mostu Ria dosłownie kilka przecznic i znajdujemy się już na placu i Bazylice Świętego Marka.
Bardzo dziękujemy, że dotrwaliście z nami do końca. Dotarliśmy do Placu Świętego Marka i na tym kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę. Polecamy wycieczkę tutaj wieczorem, ponieważ jest dwadzieścia pięć stopni. W ciągu dnia było około trzydziestu pięciu. Teraz można spokojnie spacerować. Właśnie wracamy do auta, porobimy jeszcze parę zdjęć. Do zobaczenia.
Co masz?
Mam wolne ręce.
Na co? Na róże?
To już koniec tego odcinka. Mam ogromną prośbę o łapkę w górę, o komentowanie tego odcinka. Zarwaliśmy nockę, żeby go złożyć. Wróciliśmy dopiero z Turcji, gdzie nagrywaliśmy kolejne filmy na nasz kanał. Przypominam, że w opisie pod filmem znajduje się link referencyjny, który daje Wam możliwość uzyskania dodatkowego rabatu przy zakupie Tesli. My w zamian za to dostajemy punkty, które następnie możemy wymienić na gadżety, które oczywiście dla Was zrecenzujemy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zapraszam do subskrypcji. Co tydzień wrzucamy nowy odcinek, będziesz dzięki temu na bieżąco.